Jest rok dwa tysiące trzydziesty, a ty właśnie trafiasz do więzienia za to, że jakiś koleś parę lat wcześniej stwierdził, że zajebistym pomysłem będzie stworzenie A I, które wygeneruje tobie Willa Smitha jedzącego makaron. Super pomysł. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Jakie więzienie, Pazi? O czym ty w ogóle mówisz? No to może spójrzcie, moi drodzy, na to. Robi wrażenie, prawda? No, nie robi niestety wrażenia na grafikach komputerowych i animatorach. Bo czym jest właściwie to, co wam przed chwilą pokazałem? Jest to nowy projekt od twórców między innymi czatu G P T pod nazwą Sora. Sora jest przez jej twórców nazywana prawdziwą sztuczną inteligencją, czyli nie tylko zbiorem algorytmów, ale tak zwanym żyjącym mózgiem. Tak gwałtowny rozwój prac nad tym oto algorytmem może doprowadzić między innymi do tego, że wielu grafików, jak i animatorów straci pracę oraz twórców efektów C G I. Możemy to zobaczyć na przykładzie jednej z nowszych produkcji Marvela pod nazwą Secret Invasion, gdzie całe początkowe intro serialu zostało wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Jak tłumaczą się twórcy serialu, zostało to pokierowane przez koncept samej produkcji, czyli nie wiemy, kto jest kim, jednakże najpewniej zostało to zastosowane z jednego tylko względu, aby oszczędzić na produkcji oraz opłacaniu twórców C G I. Okej, szefie, szefie, chodź tu, zobacz. Patrz, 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 jakie tu są szczegóły. Ile ja to czasu renderowałem, ile to czasu projektowałem. Mhm, mhm. Zobacz sobie, zobacz sobie, tam się nawet wagoniki w tle ruszają. Mhm, mhm. Czemu nic nie mówisz? No bo jest taki problem, że znaleźliśmy kogoś lepszego na, mie- na twoje miejsce, nie? Zobacz sobie to. No ale przecież to wygląda jak jakieś badziewie. Ile wy mu za to zapłaciliście? No, tak w sumie to nie zapłaciliśmy mu za to nic yy, i wyrobił się w terminie. Eee, aha. Mm. Mhm, mhm. A to mam sobie iść? Ehm, no, mam sobie iść. No idź, idź! No dobra, idę! Ja pierdolę, jaka ta wstawka była głupia. Chyba pora zamknąć kanał. Drugim, głównym problemem Sory jest to, jak bardzo ta technologia rozwija się. Pomyślcie sobie, do czego może doprowadzić właśnie taki algorytm. Już za niedługo nie będziemy w stanie odróżnić rzeczywistości od rzeczy wygenerowanych przez komputer. Będzie miało to wiele zastosowań, na przykład w filmografii, gdzie filmowcy po prostu nie będą musieli zatrudniać aktorów czy aktorek, aby nakręcić dane sceny. Przez to wiele ludzi właśnie straci pracę, speców od efektów specjalnych oraz od innych funkcji filmowców. Jednakże Sora stanowi zagrożenie pod takim względem, właśnie wracając do wątku więzienia, który poruszyłem na początku filmu. Co jeśli nasze ludzkie oko nie będzie w stanie odróżnić treści Wygenerowanej od rzeczywistości i jakakolwiek osoba będzie mogła zostać wygenerowana w sposób na przykład popełniający przestępstwo. Już jesteśmy w stanie założyć twarz aktorki na gwiazdę porno i robić sobie z tego jakieś filmy. Albo zadam wam pytanie, pamiętacie dramę z papieżem? Nie, nie tym papieżem, z tym drugim papieżem. Rok wstecz, nawet nie rok wstecz, pół roku temu pojawiły się zdjęcia papieża w ubranego w bardzo takie dobre ciuchy, tak? W ciuchy, można powiedzieć, że papież był ubrany w jakiś specjalistyczny drip. Ale tu nie chodzi o to. Już wtedy starsze pokolenie, pokolenie naszych rodziców miało jedną wielką obstrukcję, ponieważ nie potrafiło zrozumieć, że są to treści wygenerowane przez komputer. Nawet jeden obrazek, jedno zdjęcie w formacie J P G czy tam P N G jest w stanie wywołać u nas zamieszanie i było to pół roku temu. Teraz technologia posuwa się jeszcze bardziej do przodu i jest to naprawdę drastyczne posunięcie. Nawet ja, taki laik w tym temacie, mogę sobie odpalić jakikolwiek program i wpisać sobie na przykład, nie wiem, proszę bardzo. I zaraz zobaczymy, co tutaj się wygeneruje. Proszę bardzo. Jednym kliknięciem mogę wygenerować sobie super realistyczny obrazek. Jednym kliknięciem. Nawet mam tutaj drugą propozycję. Proszę bardzo. Więc podsumowując cały materiał, Sora może przynieść nam parę pozytywów, może przynieść przede wszystkim pozytywy w przemyśle filmowym, jednakże stanowi ona dla, dla nas duże zagrożenie, w szczególności dla pokolenia starszego, ponieważ nie rozumieją oni, jak to działa. Tak, ja wiem, że tak samo ludzie mówili o telefonach oraz pokolenia wstecz, lecz naprawdę jest to zupełnie co innego. Jest to posunięcie technologiczne na tak dużą skalę, że za niedługo będą musiały powstawać kontrprogramy, które będą w stanie rozpoznawać treści wygenerowane przez A I, a są one coraz trudniejsze do rozpoznania. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, zachęcam Cię do zostawienia opinii w komentarzach tam na dole oraz przede wszystkim do zasubskrybowania kanału, abyśmy mogli wraz z Maxiem tworzyć więcej treści. A już za niedługo pojawią się kolejne dwa filmy komentarii. Siemanko!